Belciu.
Nie, nie, obijamy Ajlonu.
Idź tańczyć. Pokaż, jak tańczysz. Chodź. Myszko.
To tatuś uderzyło mnie.
Kto cię uderzył?
Belka.
Czym cię uderzyła Belka?
Złapałam ogona.
To puść, puść proszę, wiesz? Bo to Belkę będzie bolało. Puść ogonek. Iron.
Nie, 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 Zuzia, Zuzia,
Mama Nuki,
otuję balonu.
Auntie Susie, Uncle Klaus, Grandma Nuki, Grandpa Nuki, Superman and Mickey Mouse.
Bolało mnie.
Co cię bolało?
Nie boli mnie głowa
Nie. Nie? No to super.
i kolanka.
Kolan.
Ja siedzę na glutu.
Siedzi na glutach?
Jedna gluta. Koniec.
Koniec.